Cześć! Dziś pokażę Wam, czym są równania. Żebyśmy mogli mówić o równaniach, potrzebujemy minimum dwóch wyrażeń, z których jedno jest niewiadomą i są połączone znakiem równości. Na przykład dwa x jest równe sześć. Po lewej stronie mamy wyrażenie dwa x, po prawej stronie mamy szóstkę i jest połączenie znakiem równości. Albo na przykład x plus trzy jest równe pięć. Po lewej stronie mamy więcej wyrażeń połączonych znakiem dodawania. Po prawej stronie mamy również wyrażenie piątkę i połączone są znakiem równości. <clears throat> Żeby mówić w ogóle o równaniach, musimy zacząć od pojęcia dziedziny równania. Jest to jedna z najważniejszych kwestii przy rozwiązywaniu równań. Od tego będziemy zaczynać każde rozwiązanie. Dziedzina to zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, dla których wyrażenia tworzące mają sens. Na przykład dwa przez x minus dwa jest równe zero. Zastanówmy się, czy jest jakaś liczba, która jest niedozwolona w ułamku, czyli tak naprawdę w dzieleniu. Czyli taka liczba, jeżeli podstawię ją pod x, sprawi, że całe to wyrażenie nie będzie miało sensu. Przy ułamkach musimy pamiętać o tym, że nie możemy mieć w mianowniku zera, ponieważ nie, wo- nie wolno nam dzielić przez zero, czyli nie możemy dopuścić do takiej sytuacji. Istnieje taka jedna liczba, jeżeli ją tutaj pod x podstawimy, to wyzeruje nam cały mianownik. Myślę, że już dobrze widzicie, że tą liczbą jest dwójka. Czyli tak naprawdę możemy użyć każdej liczby za wyjątkiem tej dwójki. I dziedzinę zapisujemy symbolicznie literką D. I w związku z tym, że tutaj nie możemy mieć dwójki, ją musimy wyrzucić, czyli możemy użyć wszystkich liczb rzeczywistych bez tej jednej dwójki. Jeżeli nie widzicie, jaką liczbę trzeba wyrzucić, to zawsze można rozwiązać takie proste równanie, czyli sprawdzić, kiedy x minus dwa jest równe zero, czyli x jest równe dwa. Czyli tej liczby użyć nie możemy. Jeżeli chodzi o dziedzinę równania, to dziedzinie równania poświęcę osobny film.
Następnie przejdziemy do liczb, które spełniają dane równanie, czyli liczb takie, że jak podstawimy je do naszego równania, to otrzymamy równość prawdziwą. I sprawdzimy, czy liczba minus jeden oraz jedynka spełniają dane równanie. Najpierw sprawdzę liczbę minus jeden. To znaczy, w miejsce każdego x, który się pojawia w naszym równaniu, a mamy w naszym równaniu dwa takie miejsca, podstawię minus jedynkę i przeliczymy, czy faktycznie to równanie będzie prawdziwe. Rozbijam moje obliczenia na dwie części. Na stronę lewą i na stronę prawą. Sprawdzę na razie stronę lewą. dwa minus minus jeden do potęgi trzeciej, czyli dwa minus minus jeden do potęgi trzeciej to jest minus jeden, czyli dwa plus jeden to jest trzy. Czyli po podstawieniu minus jedynki do lewej części równania otrzymuję wartość trzy. Sprawdzę teraz y, prawą stronę. Minus trzy razy minus jeden to jest trzy. Wniosek z tego taki, że lewa strona jest równa prawej, otrzymaliśmy równość arytmetycznie prawdziwą, zatem możemy powiedzieć, że liczba minus jeden spełnia to równanie. Ja tak w skrócie napiszę tak. Tak spełnia. Teraz sprawdzimy jedynkę. Znowu podstawię do lewej strony naszego równania, czyli mamy dwa minus jeden do potęgi trzeciej, czyli dwa minus jeden to jest jeden. I podstawię do strony prawej i tutaj mamy minus trzy razy jeden to jest minus trzy. Czyli otrzymaliśmy tutaj, że lewa strona nie jest równa prawej, zatem liczba jeden nie spełnia równania. Następna rzecz, która będzie bardzo ważna, to z jakimi rodzajami równań będziemy się spotykać. I mamy trzy podstawowe takie typy, z którymi możemy się spotkać. Pierwszy rodzaj równań to taki, który ma rozwiązanie.
I w zasadzie z nimi będziemy się spotykać najczęściej. Zazwyczaj będzie nam zależało na tym, żeby to rozwiązanie uzyskać. I to są na przykład takie równania. X plus pięć jest równe siedem. I myślę, że nie trzeba tu stosować żadnych metod. Od razu widzimy, że x musi być równe dwa, bo dwa plus pięć daje siedem. Albo na przykład x kwadrat jest równe dziewięć. Czyli szukamy takich liczb, które podniesione do kwadratu dadzą nam dziewiątkę. I tutaj okazuje się, że mamy dwa takie rozwiązania. X jest równe trzy lub x jest równe minus trzy. Co ładnie zapisujemy, że x należy do zbioru minus trzy i trzy. Przejdźmy do drugiego rodzaju równań. Są to równania tożsamościowe, czyli takie, które są spełnione przez wszystkie liczby. I zobaczmy, jakie to może być równanie. Na przykład x kwadrat jest równe x, x minus jeden plus x. Troszeczkę uporządkuję tą prawą stronę mojego równania. Powymnażam x razy x, daje nam tutaj x kwadrat, x razy minus jeden, czyli minus x i jeszcze plus x. Skrócę wyrazy podobne, czyli x kwadrat jest równe x kwadrat. Czyli otrzymuję tutaj gdzieś w trakcie rozwiązania jakąś równość, która jest zawsze prawdziwa, a myślę, że tutaj nie ma wątpliwości, x kwadrat jest równe x kwadrat. Jest to równanie tożsamościowe. Lewa jest równa prawej. Czyli każda liczba spełnia to równanie. I ostatni rodzaj równań, z którym możemy się spotkać, to są to równania sprzeczne. Czyli takie równania, które nie dadzą nam żadnych rozwiązań. I zobaczmy takie równanie. X do potęgi drugiej jest równe minus jeden. Zastanówmy się, czy takie równanie w ogóle ma jakiekolwiek rozwiązanie. Po lewej stronie mamy x kwadrat.
Ten kwadrat, który występuje tutaj przy x, mówi nam o tym, że każda liczba zostanie podniesiona do potęgi drugiej. Co za tym idzie, na pewno wszyscy dobrze wiemy, że cokolwiek podniesiemy do kwadratu, zawsze da nam liczbę dodatnią. To na przykład możemy sprawdzić. dwa do kwadratu to jest cztery i minus dwa do kwadratu to też jest cztery. Jakiejkolwiek liczby byśmy tutaj nie wzięli, no to po podniesieniu do kwadratu na pewno zawsze to będzie liczba, która jest dodatnia. A po prawej stronie mamy liczbę, która jest ujemna, o minus jeden jest stałą, czyli zawsze tu będziemy mieli liczbę ujemną. Więc wniosek nasuwa się sam, że te strony nigdy nie będą sobie równe, bo liczba dodatnia nigdy nie będzie równa liczbie ujemnej. Czyli lewa strona nie jest równa prawej, czyli nie ma takiej liczby. To równanie jest sprzeczne. Możemy to zapisać symbolicznie, że x należy do zbioru pustego. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.